Cześć, witam wszystkich u siebie na kanale. Dzisiaj przychodzę z testem palety z AliExpress. Zamówiłam sobie jakiś czas temu, kilka dni temu w ogóle przyszła. E, nagrywam ten filmik e, po raz kolejny, <laughs> kilka dni później, bo no, no nie mogłam go nagrać, nie, nie dało się, uwierzcie, nie dało się. W każdym bądź razie, opakowanie wygląda tak. I nie wiem, jaka to jest jakaś nieznana firma, bo jest jakaś CmaaDu? CmaaDu. Nie wiem, wzięłam chyba ze względu na cenę, bo ona kosztowała prawie czternaście złotych, niecałe czternaście złotych, więc myślę sobie, a wezmę, spróbuję, osiemnaście cieni tu się znajduje. I powiem Wam, że samo opakowanie, jak już się z tego kartonika wyjmie, jest bardzo takie, no, tanie, bo tu jest nawet nie tyle kartonowe, co taka gąbka w środku. No ale okej, powiedzmy opakowanie opakowaniem, nie jest wysokich lotów, ale w środku nie ma lusterka, jest taki obrazeczek, jest folijka, tutaj jeden przedcień już pokruszony, taki jakiś brokatowy, złoty, cały wykruszony, no prawie cały wykruszony, no ale powiedzmy, że no tragedii nie ma, nie przeszkadza mi to jakoś bardzo. Same cienie, mm, oprócz tego, że wszystko już jest brudne właśnie w tym jednym brokacie. Nie wiem, zobaczę, zrobimy kilka swatchy, no bo są matowe i takie błyszczące. Więc wezmę jakieś kilka przykładowe, żeby po prostu Wam pokazać na ręku, jak to wygląda. Oczywiście zaraz sprawdzimy na oku. Ciężko się je palcem nabiera, no bo są tak głęboko osadzone w tym, w tych okienkach. I jak już raz te swatche robiłam, no bo już jak Wam mówię, raz próbowałam nagrać ten film, to te błyszczące cienie całkiem fajnie wypadają. E, tematy tak troszeczkę blado powiedziałabym. Nie wiem, czy to w ogóle będzie. Widzicie? On w ogóle jest taki blady, ten kolor. O, ten błyszczący całkiem, całkiem. Tu mam taki jakiś miętkę. No to też tak bladziutko. I tutaj taki błyszczący, jakiś złoty. O, te błyszczące to widzicie, fajnie wyglądają. Fajnie się rozprowadzają. No ale okej. Przygotuję sobie powiekę i zaraz przechodzimy do makijażu. No i dobrze, Sebastian już się pojawił, więc jeżeli ten film ujrzy światło dzienne, to będzie jakiś cud. No zobaczymy. Jest tutaj taki... Też chcę, żeby Cię było widać. Już mnie ciągnie. Zaraz, synku. Jest tutaj taki cielisty cień, więc spróbujemy nim... Chyba jest głodny. Spróbujemy nim tutaj pod łuk brwiowy, zobaczymy. Całkiem, całkiem. Nie najgorzej. To będzie marudził. No ale nic. Jest taki... Mm, no beżowy cielisty. Okej. Myślę, że tutaj się nadaje odpowiednio. No i dobra, troszkę się przybliżyłam. Idę dzisiaj na popołudnie do pracy, więc ten makijaż nie chcę, żeby był jakiś um, szalony, chociaż w takich szalonych też już chodziłam do roboty. Okej. Okay. Podkreślimy załamanie takim delikatnym brązem. Zobaczymy, jak on tutaj będzie wyglądał i czy będzie widoczny.
No jest taki delikatny, ale on taki ma być. On nie jest jakimś ciemnym brązem, on jest takim jasnym, delikatnym brązem, ale powiem wam, że całkiem nie najgorzej i widać go. No. Sebastian już idzie z powrotem. Całkiem, całkiem. Myślałam, że te cienie będą gorsze, wiecie, jak zobaczyłam to opakowanie takie tandetne. Ale jak na razie jest ok. Zobaczymy, jak się będzie, wiecie, tutaj przyklejał drugi cień do niego. I czy się w ogóle przyklei. No, nie najgorzej. Dobra, zrobię to samo na drugim oku. No okej, tak to wygląda. O, Sebastianek przyszedł. A, widać ci było jednak. Teraz troszeczkę ciemniejszy brąz na zewnętrzny kącik. Chociaż jeszcze nie, nie jest jakiś bardzo ciemny, jest tylko troszkę ciemniejszy. Nie wiem, czy da się coś nagrać dzisiaj. Spróbujemy, bo już po prostu tracę nadzieję wszelkie. Już dwa dni temu miałabym ten film nagrany. No ale dobrze, dajemy tutaj trochę taki, widzicie, ciemniejszy brązik. Słucham, synu. Aha, zakrywam wszystko. I on nadal jest takim delikatnym tym brązem, widzicie? Nie jest jakiś bardzo, bardzo ciemny. On powiedziałabym, że jest może o ton ciemniejszy od tamtego wcześniejszego. Ale jak na razie się fajnie łączą tutaj ze sobą, wiecie, nie robi się jakaś dziura czy plama. A u mnie często bywa w tym miejscu, bo tu mam taką skórę jakąś dziwną. Całkiem fajnie się tu połączyły. No nie, jestem w szoku, bo naprawdę myślałam, że cienie będą dużo gorsze za te czternaście złotych niecałe. Nie no, jednak Chińczycy potrafią robić cienie do powiek. Nie no, ładnie się połączyło, widzicie? Naprawdę ładnie. Dobra, zrobię to samo na drugim oku. No i dobra, tu na tym drugim oku mam wrażenie, że odrobinę gorzej tu mi się przykleiło, bo ze względu na chyba tą moją skórę porozciąganą, ale w każdym razie dołożę tutaj jeszcze odrobinę ciemniejszego cienia, to jest taki bordo w sumie. Ten taki chyba najciemniejszy oprócz czarnego. Bo jeszcze jest jakiś taki czarny, właściwie czarny, taki wiecie co, śliwkowy, bardzo ciemny. Dołożę trochę tego ciemniejszego tutaj, ale tak bardzo delikatnie. No i on...
No tutaj aż taki ciemny nie jest jak w palecie. No ale to już jest, wiecie, cień na cień nakładany, więc jakby nie spodziewałam się czegoś innego. Ale go widać. Coś tam odrobinę widać. Tego to w miarę delikatnie nakładam. Nie wiem, na ile to jest widoczne w kamerze, ale coś tam widać. No ale dobrze, przejdźmy do tego najciemniejszego cienia, prawie czarnego. Zobaczymy, czy on tutaj się da dołożyć, czy też nie. Takim już precyzyjnym pędzelkiem, bo chcę tylko tutaj mieć go w kąciku. Ym, no słabo, <laughs> prawie nic nie widać. A on jest tutaj, pokażę Wam na palcu, jaki on jest ciemny. A jest taki. No. Ale też jest tak słabiej napigmentowany, bo widać to po słotu, że jest taki, widzicie, przezroczysty. przeźroczysty. Gdyby go pewnie samego nałożyć, wiecie, na gołą powiekę, na korektor, czy na jakąś bazę, no to wiadomo, że dużo lepiej by się przykleił, dużo lepiej by był bardziej intensywny. A tutaj już cień na cień, no to no szału nie ma. Tak go delikatnie tu w dodatku dokładam. Dosłownie odrobinkę. No coś widać, tylko no wiadomo, nie jest to, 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 nie jest to, co było na palcu. A ma patrzcie, suche usta. Hmm. Przydałby się balsam. Oj, przydałby się balsam. No dobra, to już chyba tak zostawię, bo już tutaj się więcej tego nie dołoży. Ogólnie te cienie nie są złe. Zobaczcie, jest taki ładny, dzienny, delikatny makijaż, więc złe nie są. Za te czternaście złotych, no w porządku. Wezmę trochę na drugie oko. Też dodam. No nie, tu już się prawie nie przykleja. To jest po prostu tak, wiecie co, mega delikatnie. No ale przynajmniej takim <laughs> cieniem sobie, mm, wiecie, nie ma się co bać, że sobie zrobicie za czarno czy za ciemno na tym oku. No bo nie ma takiej, wiecie, nie ma strachu. Jest delikatnie, już synuś. O. No i tak to już trzeba zostawić, no bo nic więcej się tego więcej nie wyciągnie. No dobrze, wracam do tego pierwszego pędzla i troszeczkę sobie tutaj jeszcze rozcieram, już bez dodawania żadnego cienia. Ogólnie powiem Wam, że mm, no nie, nie jest źle. Chyba nie jest źle. Będę musiała jeszcze, wiecie, potestować te cienie, wszystkie jeszcze więcej ich poużywać i tak dalej. No ale jak na razie to Jakby to, że mają słaby pigment, nie jest ich tak wielkim minusem, chyba tak mogę powiedzieć. Bo bez problemu się rozcierają, wiecie, plam nie robią. Także w porządku. <clears throat> Przejdziemy do błysku, ale zanim przejdziemy do błysku, taki szybki update na temat mojego paznokcia, bo rośnie coś i powiem Wam, że mm, byłam w szoku, bo y, ta skóra, która była pod paznokciem, jak już mi zszedł ten paznokieć, to ona zaczęła się zamieniać się w paznokcia i ta skóra zaczęła rosnąć do góry. Także już coś tam pomału widać. Cieszy mnie to bardzo. Ok. Przechodzimy do błysku. Nie wiem, jaki tutaj, na jaki się zdecydować. Hmm. Chyba pójdę jakoś bezpiecznie w złoto. Chyba tak. I wezmę sobie małym palcem. Takie, no, takie miedziane złoto. Błyski, no mam nadzieję, że będą fajnie się prezentowały. Bo przynajmniej na swatchu były ładne. No i faktycznie ładnie wygląda, ładnie się błyszczy, tylko wiecie co, robi się trochę skorupka. Mimo że nie wzięłam jakoś dużo na palec, to widzę, że robi się skorupka na powiece, więc trzeba go brać raczej mało i dobrze rozprowadzić. Ale ogólnie ładnie wygląda. Zaraz na drugie oko. Ciekawe, czy widać, że ta skorupka się zrobiła. No bo, bo nie trzeba go koncentrować od razu w jednym miejscu, tylko tak wiecie, poklepać, poklepać po tej powiece, żeby właśnie tej skorupy takiej nie było. No i no ja daję bez, wiecie, bez żadnego kleju do brokatu, tylko tak o, na praktycznie suchą powiekę, bo już tam trochę cieni było na niej. Hmm, to jakoś gorzej na tej powiece. Powiem Wam, że nie podoba mi się, jak to jest, no właśnie bez kleju, bez żadnej bazy. Wygląda dość sucho. I jak tutaj mi się więcej nałożyło na tym oku, to jakoś ładniej się błyszczy, a na tym jakoś słabiej. Nie wiem, od czego to zależy. I tu dokładam, dokładam, tam tylko raz położyłam i jest ok, a tu dokładam, dokładam i jakby nic się nie dzieje. No ale w porządku. Tragedii nie ma. Tutaj jeszcze porozcieram trochę. Tu mi się jakby więcej nałożyło w jednym miejscu i jest bardziej intensywnie, ale też troszeczkę skorupka się minimalnie zrobiła. To spróbuję ją rozetrzeć, tą skorupkę.
O, coś, coś chyba w tym stylu, tak chyba już to zostawię, bo nie ma sensu kombinować. No, delikatny dzienny makijaż. A spróbuję jeszcze, wiecie, tego ciemniejszego dołożyć innym pędzlem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No okej, wziąłam sobie taki pędzelek mniejszy i tego ciemnego spróbuję nim... Yy, czy coś się dołoży jeszcze, wiecie? Czy już po prostu nic? To taki śliwkowy, ładny kolor. Minimalnie się dołożyło, nie wiem, czy to widać, minimalnie. I z tej strony, no, minimalnie się jeszcze coś tam podkładało, więc widzę, że może gdybym jeszcze jakiś inny pędzel użyła, to może jeszcze coś by się dało dołożyć. Ale nie, nie jest źle, powiem Wam, że nie jest źle. Gdyby, zobaczymy jeszcze, czy oczy nie będą mi łzawiły od tych cieni, ale na razie naprawdę nie jest źle. Ostatnio miałam do pracy, wiecie, jaki makijaż, taki żółto-pomarańczowo-fioletowy. I powiem Wam, że nawet jedna kobieta zwróciła uwagę. Co się mnie pytała, rozmawiamy, rozmawiamy i tak patrzy się na mnie, patrzy i tak, wiecie, przerwała to, co tam mówiła i, i że mam bardzo ładny makijaż, taki właśnie pomarańczowo coś, że bardzo się jej podobał. No i bardzo to miłe, nie powiem, że nie. No dobra, skończę to już tak jak jest, no nie jest najgorzej. Wykończę cały makijaż i pokażę Wam ostatecznie, jak to wszystko będzie wyglądało. No i tak się prezentuje skończony makijaż. Całkiem mi się podoba, tym bardziej, że wiecie co, jakby porównując jakość do ceny, czternaście złotych za osiemnaście cieni, no to taki dzienny makijaż myślę, że ładny wyszedł. Ani oczy mi nie szczypią, nie łzawią, już chwilę w nim chodzę w tym makijażu. No usta dałam tylko balsam, bo widzicie, mam takie spierzchnięte wyjątkowo. Dawno nie miałam takich spierzchniętych ust. W każdym razie pokażę Wam jeszcze raz, jak wyglądają te cienie, bo nie wiem, czy tak dokładnie Wam pokazywałam. Takie są to kolory. Ten mnie zastanawia, patrzcie, jaki ładny, taki kobaltowy. Jeszcze go nie dotykałam i chciałam właśnie zobaczyć, jak on tu, tu wygląda na palcu. Uuu, ładnie, zobaczcie. Super. Zobaczymy na ręku. Jaki piękny cień. Nie? Taki granatowo-fioletowy taki mieni się. No jak fiolet wygląda tutaj na ręku. W palecie wygląda jak taki granat, kobalt, a na ręku taki fiolet. No przepiękny. W każdym bądź razie, tu jeszcze taki zielony jest fajny, też bardzo ciekawy odcień. Taki niespotykany, powiedziałabym. Mmm, też go zobaczymy tutaj.
Jak to wygląda? No bardzo ładnie. No te błyski nie są złe, powiem Wam. Może tak bardzo się nie świecą, ale coś tam się świeci jednak, nie? No a ta zieleń piękna. Super, będę następnym razem właśnie już yy, tych próbować. Zielony, ten fioletowy. Yy, co z tego wyniknie? A ten pokruszony jeszcze. <laughs> Jak jeszcze to, jeszcze to i ten pokruszony to tak. Gdzieś tu go zmieszczę z boku. Takie złoto, po prostu złoty cień. Okej, to tyle na temat tych cieni, co chciałam Wam powiedzieć i pokazać. No i mam nadzieję, że do następnego razu, jeżeli się uda w ogóle cokolwiek nagrać, bo mój Sebastianek to on nie daje mi, nie daje mi nic zrobić. Dobra, żegnam się z Wami, pa!